Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym odcinku uczymy się podstaw wykonywać przewrót. Trochę szli wyżej. Będziemy próbowali tygryska, czyli przewrót w przód, ale taki z wybiciem. I będzie piękna sprawa. Lecimy.
Będzie salto, proszę Państwa.
Bardziej przy brodzie, ale coraz lepiej. Yeah. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do następnego. Siemka.